Całe życie interesowałam się sportem i tak w czwartej klasie szkoły podstawowej zapisałam się na treningi judo. Judo to bardzo kontuzyjny sport, także po 8 latach postanowiłam zrezygnować z judo. Postanowiłam zapisać się na kurs sędziowski, bo dowiedziałam się, że taki kurs jest urządzany. I ja tak sobie pomyślałam, że dlaczego by nie spróbować. I teraz już 9. rok sędziuję mecze piłki nożnej. W naszym województwie podlaskim ówcześnie, jak ja się zapisywałam, nie było żadnej kobiety sędzi. Wiedziałam, że łatwo nie będzie, właśnie z tego względu, że nie wiem, jak zostanę przyjęta w tym środowisku piłkarskim. Na początku trenerów czy zawodników dziwiło to, że jest kobieta na tym boisku, no ale już teraz, po takim czasie, przyzwyczaili się. Przed meczem pewnie jest takie ograniczone zaufanie, że pewnie na to przymknie oko, tego nie zauważy. Ale to wszystko zależy, jak ten mecz zostanie przesędziowany. Mecz można albo dobrze poprowadzić, no albo gorzej.
Ja to jestem zadowolony, że kobiety sędziują.
Panowie piłkarze się zachowują bardziej kulturalniej.
Jeszcze lepiej, jak sędziuje kobieta, że jest bardziej lepsza dyscyplina.
Dzisiaj chyba już typowo męskich zawodów niewiele zostało.
Mój mąż również jest sędzią piłki nożnej. Sędziuje dopiero, można powiedzieć, jeden sezon. Ja sędziuję już 9. rok. Dużo osób mi powtarza, a pewnie go do tego namówiłaś. A otóż nie.
W związku z tym, że żona wyjeżdża co weekend i nie ma jej całymi dniami, postanowiłem spróbować zobaczyć, co ona właściwie widzi w sędziowaniu. Mistrzem oczywiście jest Monika, nie da się ukryć. Ja dopiero się uczę.
Długo z nią sędziuję, dobrze się z nią znam, nie tylko na boisku, ale także poza boiskiem. I rozumiemy się po prostu, w niektórych sytuacjach bez słów.
Panowie, koncentracja od pierwszej minuty.
Robi dobrze swoją robotę i rozumiemy się i dobrze jest nam razem sędziować.
Zaczęłam sędziować w klasie maturalnej i już wtedy ciężko przed maturą było pogodzić naukę przygotowującą do matury, a sędziowanie, ale udało mi się i potem zastanawiałam się, co będzie dalej, jak pójdę właśnie na studia medyczne. Przez pierwsze 3 lata studiów, nie powiem, było ciężko, dlatego że od poniedziałku do piątku miałam zajęcia, miałam różne zaliczenia, sobota, niedziela, wyjazdy na mecze, także już w piątek zastanawiałam się, jak dobrze rozplanować tą naukę na kolejny tydzień, żeby wszystko to pogodzić.
Od poniedziałku do piątku zakuwanie, a właśnie sobota, niedziela takie odstresowanie się i to właśnie mi bardzo pomagało, taka odskocznia od nauki. W chwili obecnej robię staż w Uniwersyteckim Szpitalu Klinicznym. Łatwo mi jest pogodzić pracę z sędziowaniem. Nie wiem, jak będzie w przyszłości, kiedy już pójdę na specjalizację. Wiadomo, że są dyżury w weekendy i wtedy pewnie już będzie trudniej to połączyć, ale myślę, że mi się uda.